Zastanawiasz się, które zajęcia są dla Ciebie lepsze, grupowe czy jeden na jeden? Pomogę Ci wybrać. Tak naprawdę żadne zajęcia grupowe czy jeden na jeden nie są najlepsze. To wszystko zależy od Ciebie i od tego, co chcesz osiągnąć i jak się uczyć. Zajęcia jeden na jeden są bardziej indywidualne i skupiają się na Tobie, na Twoich potrzebach. Nauczyciel ma więcej czasu dla Ciebie, może z Tobą porozmawiać dłużej, może Cię poprawić, może skupić się na tym, czego faktycznie Ci potrzeba. Więc jeżeli nauczyciel widzi, że masz gdzieś braki, może co jakiś czas do tego wracać, poprawiać i nadal rozwijać dalej Twój angielski. U nas na przykład w OK English skupiamy się bardzo na konwersacji, czyli na tym, aby z Tobą rozmawiać i tutaj naprawdę masz bardzo dużo czasu, aby faktycznie rozmawiać i rozwijać swoją konwersację. Zajęcia grupowe oczywiście są bardzo dobre i mogą być też dobrym początkiem dla Ciebie na Twojej drodze do płynności i biegłości. Naprawdę zaletą dużą tych lekcji jest to, że one są faktycznie tańsze. Natomiast tutaj musisz się liczyć z tym, że w grupie są inne osoby, że one też chcą mówić, one też tam przyszły, aby porozmawiać, a więc uwaga nauczyciela będzie rozproszona na te osoby. Tutaj lektor nie ma tyle czasu, aby skupić się na Twoich potrzebach, na tym, na tym, co faktycznie Ci brakuje i żeby wracać do tego, z czym masz zaległości. Ale z drugiej strony jest to też naprawdę bardzo fajna i bardzo wspierająca forma nauki. Możesz poznać inne osoby, które się uczą, możesz z nimi się integrować, możesz zobaczyć, z czym mają osoby inne problemy i możesz faktycznie się podzielić swoimi wrażeniami i swoimi bolączkami w nauce języka angielskiego. To mogę zmieścić w dwie minuty. Wszystko naprawdę zależy od Ciebie i od tego, co chcesz osiągnąć. A jeżeli interesują Cię zajęcia grupowe, to zapraszam Cię na nasze zajęcia, które zaczynają się już we wrześniu. Teraz przebiega rekrutacja. Wszystkie szczegóły zostawiam Ci w opisie tego wideo. Ty śledź po więcej angielskiego.